W ciągu ostatnich dni do służby w Ostródzkiej Jednostce Ratowniczo-Gaśniczej wszedł nowy samochód specjalny, drabina mechaniczna o wysięgu 40 metrów. Jeden jedyny tego rodzaju sprzęt w naszym województwie. Został zakupiony przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej w ramach projektu Zwiększenie skuteczności prowadzenia długotrwałych akcji ratowniczych. Jego wartość tego pojazdu to blisko 2,5 miliona złotych. W pełni wyposażony, bardzo nowoczesny, spełniający wszelkie wymogi dedykowane drabinom mechanicznym. Pojazd budowany na podwoziu MAN z automatyczną skrzynią biegów. Drabina została wykonana przez firmę Rosenbauer, jednego z potentatów światowych. Samochód w pełni wyposażony, zgodnie ze standardami wyposażenia komendanta głównego dedykowane drabinom. Ponadto samochód wyposażony jest w wiele ciekawych rozwiązań. Posiada kosz ratowniczy pięcioosobowy, który można konfigurować zgodnie z potrzebami, jakie akcje będą wymagały. Można, krótko mówiąc, na nim między innymi zamontować w sposób bardzo bezpieczny i dający jakąś formę komfortu nosze ratownicze. Ponadto działko zautomatyzowane, którym można sterować niekoniecznie w koszu, można sterować z poziomu operatora drabiny. Wiele innych rozwiązań, takie jak wąż tak zwanego szybkiego natarcia, czyli można podłączyć wodę, poprowadzić linię po przęsłach drabiny, a gdyby taka potrzeba by była na przykład wejścia do mieszkania z wysokości, wówczas przy pomocy takiego specjalnego węża na zwijadle strażak może wejść i gasić pożar w zarodku, nie powodując dużych zalań mieszkania. Jest tak zwane działanie będzie w automacie, czyli jednym palcem wysuną się podpory i opuszczą na dół. Jak widać, jest to bardzo duża szybkość działania, czyli efektywność jest bardzo duża ratownicza. I ona się samo poziomuje. W momencie, gdy się to otwiera, wysuwają się podpory, to tak samo się tutaj na łożu będzie poziomować, czyli mimo że jest pochyłość terenu, ona wypoziomuje.
Teraz już pokazała, że jest w poziomie.